Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Domodi TV. Z racji tego, że zbliżają się mikołajki, chciałabym Wam pokazać dzisiaj moje propozycje prezentów do 50 zł. Zostańcie ze mną na dłużej. Moją pierwszą propozycją jest portfel. Dlaczego portfel? Dlatego, że jest to niezwykle uniwersalny prezent i jest tyle fasonów, że na pewno uda nam się dopasować do danej osoby odpowiedni model. Po więcej portfeli klikajcie tutaj. Moim następnym pomysłem są kolczyki. No jest to bardzo fajny, klasyczny prezent dla dziewczyny, dla mamy, dla przyjaciółki. Można kupić albo małą biżuterię i dopasować do niej pozostałe części biżuterii typu bransoletka czy jakiś naszyjnik. Ale w modzie są teraz duże kolczyki, także ja na pewno wybiorę takie duże z kolorowym oczkiem. Jeżeli chcecie właśnie taki prezent sprawić swoim najbliższym, to klikajcie tutaj po więcej propozycji. Kolejnym prezentem jest pasek. Pasek jest o tyle fajny, że możemy go kupić i mężczyźnie, i kobiecie. No i zawsze przyda nam się w szafie, a do 50 zł już możemy kupić fajny, skórzany pasek. Jeżeli chcecie kupić właśnie pasek, to zapraszam tutaj, koniecznie klikajcie, bo jest bardzo dużo fajnych pasków w przystępnych cenach. No i nie zapominajmy też o mężczyznach. Dla mężczyzny proponowałabym krawat. No, prędzej czy później na pewno go założy. Dla tych, którzy preferują bardziej elegancki styl, proponuję właśnie te gładkie, bez jakichś wzorzystych dodatków. A dla tych, którzy lubią pobawić się stylem i są na tyle odważni, żeby założyć jakiś fajny, kolorowy krawat, to na pewno znajdziecie też takie właśnie w naszej ofercie, klikając tutaj. No i moim ostatnim podarunkiem jest misio. Misio, maskotka, nie tylko dla dzieci, bo misio jest o tyle fajnym i wdzięcznym prezentem, że na pewno każda bliska nam osoba ucieszy się z takiego właśnie słodkiego prezentu. Jeśli spodobała się Wam któraś z moich propozycji, to koniecznie kliknijcie tutaj. Mamy dużo propozycji fajnych prezentów mikołajkowych i jednocześnie bardzo tanich prezentów, dzięki czemu nie musicie za bardzo nadwyrażać swojego budżetu. Jeśli podobały Wam się moje propozycje, koniecznie kliknijcie łapki w górę i piszcie, jakie prezenty Wy wybrałyście dla swoich bliskich. Aby być na bieżąco, koniecznie subskrybujcie nasz kanał i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka już niebawem. Moją pierwszą propozycją jest portfel. Dlaczego portfel? Dlaczego? <laughs>